Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o filmie, o firmie Frigola we Wrocławiu, czyli tytuł jest Frigola Breslau, z uwagi na to, że ta firma powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku na terenie Wrocławia, który się wtedy nazywał Breslau, bo oczywiście był to tak zwany niemiecki Wrocław. Ta firma już, jakby to powiedzieć, e, zaczęła, pierwsze jakieś wzmianki o tej firmie są rok prędzej. E, Założycielami był Józef e, Frigola i Heinrich Slowak, pisany przez V. E, Ci dwaj panowie mieszkali koło siebie i wpierw na początku pan Frigola miał firmę, która produkowała korki, ponieważ korek jako kawałek drewna korkowego można wykorzystać do zamknięcia różnego typu opakowań. Była bardzo duża potrzeba, zresztą w Poznaniu była wielka fabryka korków i tak dalej. I tutaj pan Frigola z panem Słowakiem, jakby to powiedzieć, weszli w ten temat. Trzeba przyznać, że tutaj bardziej wykształconym, jeżeli chodzi o takie techniczne i produkcyjne rzeczy, był właśnie ten Frigola, ponieważ on był werkmistrzem. <clears throat> On prowadził warsztat i mógł mieć uczniów, to wtedy było bardzo, bardzo ważne. I oni, tak jak wspomniałem, na początku produkowali korki. Pierwsza siedziba była na ulicy Szerokiej, obecnie to jest ulica e, e, Purkiniego. I ona się zajmowała też właśnie tymi korkami i zaczęła produkować akcesoria związane z browarstwem, z piwowarstwem, czyli jakieś tam kotły, jakieś pojemniki, jakieś rury, jakieś kadzie i to była ich produkcja. Później się przenieśli na ulicę Świętej Katarzyny. Następnie w tysiąc dziewięćset drugim roku ta firma przeprowadziła się na ulicę Borowską i to już był początek dwudziestego wieku. Do, doszedł do tego kolejny brat Słowak, czyli były dwa, dwa Słowaki i Frigola, i powoli pan Frigola zaczął się z tego interesu wycofywać, ale firma nadal funkcjonowała do samego końca e, pod nazwą Frigola and Corporation e, Breslau. No trzeba przyznać, że e, oni już na przykład w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, czyli tak w okresie już pierwszej wojny światowej, nazywali się Fabryka Maszyn, Sprzętu Sklepów Kolonialnych, Destylarni, robili korki, robili kafe maszyny, robili młynki do maku i też maszynki do palenia kawy, czyli pełen taki asortyment związany z wyposażeniem sklepów. I nie ukrywam, że to jest to, co mnie wpierw zainteresowało.
Tak jak wspomniałem, pan Frigola się już z tego interesu wycofał. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku zaczęli produkować jeszcze wagi i zaczęli produkować aparaty kwasowe, ponieważ pojawiła się już blacha kwasoodporna, czyli odchodzono od tej miedzi tylko właśnie, bo miedź trzeba było wybielić cyną, a e, aparaty kwasoodporne już nie wymagały żadnych dodatkowych zabiegów. No i na pewno działali jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, no i istnienie tej firmy, jakby to powiedzieć, zakończyło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i dalej nie mamy żadnego śladu, żeby gdziekolwiek ta firma była kontynuowana. Tak się pięknie złożyło, że będąc kuratorem dwunastego Dnia Kolekcjonera, jednym z uczestników był oczywiście nasz zasłużony regionalista pan Jacek Borowiak, który mi pozwolił sfotografować katalog. Tutaj możecie Państwo zobaczyć, jest to oryginalne fotografie z katalogu, który no tutaj wiemy, że on musiał powstać gdzieś około tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. I jest to katalog wag, które były produkowane przez tę firmę. Tutaj możecie Państwo zobaczyć, jest taka e, tabliczka, że właśnie Frigola and Corporation we Wrocławiu wyprodukowała taką wagę. Teraz znowu pana przerzucę na drugą stronę i tu mamy oryginalną, piękną wagę, gdzie tu właśnie w tym miejscu to jest tą część, którą Państwo widzicie, to jest od strony sprzedawcy. Tam z drugiej strony jest drewno i jest gładkie. To jest waga, która stała na ladzie sklepową pana Bortla w Lesznie na ulicy Kościańskiej, obecnie ulicy Narutowicza. To jest oryginalne wyposażenie ze sklepu przedwojennego w Lesznie. To, i to był mój taki pierwsze spotkanie z firmą Frigola. Później, jak już wiedziałem, że taka Frigola istnieje, to udało mi się kiedyś kupić takie urządzenie. To jest, proszę Państwa, tak, to jest takie zwykłe apteczny korkownica do ściskania korków, ponieważ korek ma to do siebie, że on jest taki napęczniony. Jak się go ugotuje i się go ściśnie, to on przez pewien czas jest taki mały. I wtedy można go włożyć w tą e, szyjkę od butelki i wtedy, e, powiedzmy, jest potrzebne, żeby ten korek ścisnąć. I tutaj proszę zobaczyć, jest takie urządzenie, tu nie wiem, czy panu się uda pokazać, jest takie tabliczka znowu Frigola and Corporation Breslau. Także to, to wpierw zwróciło moją uwagę, że jest to Frigola, czyli wyposażenie starego sklepu. I tutaj proszę zwrócić uwagę, to jest stosunkowo ciężkie. To jest korkownica, ale taka bym powiedział przemysłowa. Tu mamy takie dwa elementy z twardej gumy i tu mamy dźwignię, która powoduje, że to się zaciska. I teraz jeżeli będziemy mieli na przykład butelkę, tu mamy akurat wiśniak deserowy pana Czajki, ale to akurat nie tego. Tu był ten korek włożony już ściśnięty i na to zakładano takie kapturki ochronne, żeby powiedzmy to y, tego. I ja myślę, że tego typu rzecz właśnie powstawała w ten sposób, że po prostu zaciskało się te tulejki. Może się mylę, może to było tylko do ściskania korków, ale w każdym razie trzeba przyznać, że jest bardzo ciekawe urządzenie firmy Frigola, które no tutaj pięknie nam się, że tak powiem, konweniuje z dzisiejszym tematem. Teraz e, przerwałem wątek wagi, już mieliśmy wagę pana Bortla, to teraz pokażę Państwu parę stron z tego katalogu. E, oczywiście takie wagi były produkowane, bardzo podobne wagi miał mój dziadek w aptece. W każdym razie są to też ciekawe tutaj rzeczy. Oczywiście mamy te wagi w różnych wielkościach, w różnym wykonaniu, bardziej doskonałe, mniej doskonałe. Te stojaki takie ozdobne jak kolumny to często spotykam. Czasami te wagi nie są sygnowane i później nie wiemy, czy to akurat zrobiła Frigola, czy nie. Tutaj mamy kolejne wagi. No trzeba przyznać, że asortyment tutaj one są coraz ładniejsze. Taką wagę, musicie Państwo mi uwierzyć na słowo, pan kamerzysta stoi właśnie koło takiej wagi. To jest waga, która była mocowana do lady sklepu i po prostu na ladzie była, była po prostu taka jakby zintegrowana waga razem z ladą sklepową i to są właśnie te takie też duże sklepowe. Tu mamy tak zwane palcowe, takie ręczne, malutkie wagi, gdzie też one były w różnych rozmiarach, różnych, różnych wielkościach. No tu już mamy takie podobne wagi, które Wam przed chwilą pokazywałem i to będzie właśnie taka waga, którą miał pan Bortel w Lesznie. No a ta waga jest obecnie w zasobie mojego, mojej galerii. No tu mamy kolejne właśnie różne, różniste te wykonania. No trzeba przyznać, że pięknie to było wszystko zrobione. Tu są tak zwane wagi dziesiętne. No muszę się pochwalić, że w mojej kolekcji wag mam taką wagę ze sklepu mojego dziadka i ze sklepu pana Przymuszały. Także powiedzmy to są obydwie wagi, które ważyły żelastwo na terenie Leszna przed wojną. No tu są już takie wagi bardziej kombinowane. Tu są do, do mąki, do, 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 do maku, do różnych takich powiedzmy rzeczy, które były handlowane. No widzicie Państwo, że nawet beczki można było bezmianem specjalnie ważyć i ty, tym też się zajmowała firma pana Frigola. To jest dla mnie ewenement. Ja nie spotkałem tak ozdobnego e, dystrybutora do sprzedaży kawy. E, tutaj, e, jak jesteśmy na etapie tego dystrybutora, to e, przeniesiemy się w inne miejsce. Tutaj za mną jest taki wspaniały dystrybutor do sprzedaży kawy, gdzie pisze, że tu jest e, kawa już palona i tutaj zwróćcie Państwo uwagę, jest tabliczka Frigola and Corporation Breslau, czyli mamy na sto procent pewność, że to zostało zrobione przez firmę Frigola. Ja tych dystrybutorów mam dużo więcej, ale właśnie ten jeden, jedyny, jeżeli chodzi o pojedynczy dystrybutor, jest e, sygnowany firmą Frigola. Jest to wspaniały przykład, ale proszę zwrócić uwagę na ten wielki czterokomorowy e, dystrybutor do sprzedaży kawy. Jest on bardzo ciekawy. Pozyskałem go od kolekcjonera e, i regionalisty z Czempinia i to na pewno stało e, w Czempinie, w Czempiniu w sklepie. On jest, no, no jak, jak się ma ponad sto lat, to już się już ma prawo być niezbyt doskonałym. Ciekawe, czy panu się uda. Tutaj, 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 tutaj u góry, tu gdzie pokazuję, jest też piękna, maluteńka tabliczka, gdzie pisze Frigola and Corporation. Jak się nie uda, musicie mi Państwo uwierzyć, że tam takie coś jest. Zresztą za chwilę pokażę Państwu fotografię tej tabliczki. A oczywiście te emaliowane tabliczki to są ceny y, po prostu, myślę, że za funt kawy. W każdym razie jest to kolejny przedmiot zrobiony w firmie Frigola, która, no jakby to powiedzieć, od początku kojarzyła mi się z wagami. Jak od Jacka Borowiaka dostałem ten katalog do skopiowania, no to już wiedziałem, że te wagi. No a reszta jest jakby uzupełnieniem i nie ukrywam, że każdy przedmiot, który będzie z wyposażenia sklepu i będzie miał tabliczkę Frigola, wejdzie w zasób mojej kolekcji. Także musicie Państwo przyznać, że będę szukał tego typu dystrybutora, jak który jest tutaj na tej fotografii. Nie wiem, czy on gdzieś był sygnowany, że robiła go Frigola, ale proszę zwrócić uwagę, że tak, to nie jest blacha malowana, to jest majolika, to jest ceramiczne takie duże naczynie, bo mówimy o naczyniu tej wysokości, które tu miało pokrywę, tu się wsypywało tą kawę, tu tym zasobnikiem się brało kawę do sprzedaży, a nadwyżkę, którą się nabrało na łyżkę, wsypywało się z powrotem tutaj w ten górny element. Także jest to naprawdę piękna rzecz i będę gonił za takim dystrybutorem. No i jeszcze fajne, na ostatnim, na ostatniej stronie tego katalogu jest pokazany właśnie taki dystrybutor, gdzie jest raz, dwa, trzy, cztery i to są takie kraniki, gdzie można było właśnie w sklepie sprzedawać rzeczy do konsumpcji, czyli tam mógł być olej, mógł być ocet, mogły być jakieś mikstury związane z cukrem i tak dalej. To też właśnie jest tego. A tutaj wyraźnie pisze, że to jest Petroleum Pumpen Anlagen, czyli tutaj sprzedawano olej, który był związany z, z jakimiś maszynami, ale jednocześnie petroleum. To już nie wiem, czy Państwo pamiętacie, był taki film o dystrybutorach do sprzedaży nafty, do sprzedaży benzyny i tak dalej. I to też powiedzmy, no tutaj akurat nie mamy specjalnie podane wielkości, jakie to jest duże, ale jest ewidentnie pokazane, że tu jest tabliczka Frigola Breslau Geschutz i możliwe, że tego typu zestawy robiono na zamówienie. No i tutaj Państwo, te, jeżeli nie mogli tutaj, o, to jest ten mój piękny e, dystrybutor z Czempinia, a to jest ta tabliczka, która się tam u, u góry znajduje. E, muszę, e, e, kręcąc ten film, e, złożyć szczególne podziękowanie mojemu przyjacielowi z Wrocławia, Mariuszowi Kotkowskiemu, który jest regionalistą, e, pisze książki o Wrocławiu, w ogóle zbiera widokówki z całego świata i właśnie dzięki jego współpracy on dostarczył mi tak szczegółowe informacje dotyczące działalności firmy Frigola i mam nadzieję, że już teraz po nakręceniu tego filmu, jeżeli ktoś do internetu wpisze Frigola Breslau, to pojawi mu się mój film i wtedy już będzie wiadomo, co to była za firma, a ja, tak jak wspomniałem, nadal będę poszukiwał wyroby tej znamienitej firmy z Wrocławia, która zakończyła swoją działalność w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dziękuję.